Do Świnoujścia dotarła dziś kolejna dostawa gazu, tym razem z Kataru. Jest to już 48. dostawa w tym roku, a 195. od powstania gazoportu. Przenieśmy się na miejsce, tam jest Izabela Kozdraś. Witam Cię, Izo, powiedz, kiedy możemy spodziewać się kolejnego transportu?
Kolejna dostawa już w przyszłym tygodniu i tym razem ze Stanów Zjednoczonych. Na pokładzie jednostki będzie około 160 tysięcy metrów sześciennych gazu skroplonego. Ale wracając do tej dzisiejszej dostawy, tak jak wspomniałaś, to jest dostawa z Kataru. Na pokładzie jednostki jest około 200 tysięcy metrów sześciennych gazu skroplonego i jest to już druga dostawa w tym miesiącu i 48 od początku tego roku. W sumie na ten miesiąc do gazoportu w Świnoujściu zaplanowano aż 5 dostaw. Natomiast na ten rok planowano 51 dostaw, ale już wiadomo, że najprawdopodobniej będzie ich zdecydowanie więcej, bo 56, najprawdopodobniej właśnie 56 dostaw uda się zrealizować jeszcze do końca tego roku. I to jest rekordowa liczba, bo dla porównania w roku ubiegłym, ale także i 2 lata temu tych dostaw w sumie było po 35. I w tym miejscu warto także wspomnieć o 4 miesiącach tu w gazoporcie w Świnoujściu, takich jak maj, czerwiec, lipiec, ale także i październik, które były tutaj miesiącami rekordowymi, jeżeli chodzi właśnie także o liczbę tych dostaw, bo w każdym z tych miesięcy tych dostaw było w sumie po 6. Także i w maju po raz pierwszy do gazoportu w Świnoujściu zrealizowano dostawę statkiem wyczarterowanym przez Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo. Spółka ta jakiś czas temu zdecydowała o tym, że chce mieć własną flotę gazowców po to, aby właśnie realizować te dostawy, ale przede wszystkim po to, aby realizować kontrakty, które mówią o tym, że to kupujący odpowiada za odbiór, a następnie za przetransportowanie tego surowca w dowolne miejsce na świecie. Natomiast w lipcu zwiększono załadunek gazu skroplonego na cysterny i to aż o 40%. Do tej pory do świnoujskiego gazoportu dostarczono aż blisko 40 milionów metrów sześciennych gazu skroplonego i warto dodać, że nasz świnoujski terminal LNG jest jednym z najbardziej zapracowanych w Europie. Jak widać, no właśnie ten rok tutaj naprawdę jest bardzo pracowitym rokiem, ale z pewnością ten nadchodzący będzie nie mniej pracowitym, bo przypomnę, że trwa rozbudowa gazoportu w Świnoujściu. Trwa budowa drugiego nabrzeża, która właśnie pozwoli na przyjmowanie i rozładowywanie jeszcze większej liczby jednostek. Pozwoli także na eksport tego surowca. Trwa także budowa trzeciego zbiornika. Te inwestycje mają zakończyć się w przyszłym roku, ale rozbudowa gazoportu w Świnoujściu to przede wszystkim zwiększenie jego przepustowości do ponad 8 miliardów metrów sześciennych gazu rocznie.